piętnastego stycznia zakończyła się umowa dzierżawy Kamiennego Szańca, obiektu należącego do Skarbu Państwa. Od tej pory dotychczasowy dzierżawca korzystał z tego terenu bezumownie.
Przez ten cały czas trwały procedury, które miały doprowadzić do zakończenia sytuacji tego bezumownego. Było kilka wariantów, włącznie z przetargiem nieograniczonym, ale cały czas kwestią sporną i to bardzo sporną było wynikające z poprzedniej umowy kwestia zwrotu nakładów poniesionych przez dzierżawcę w trakcie trwania tej dzierżawy.
A nakłady te są niemałe, bo wynoszą ponad milion złotych.
Zwracaliśmy się do wojewody o zabezpieczenie takiej kwoty, niemniej jednak nie jest praktykowane, żeby wojewoda jako skarb państwa zabezpieczał kwoty za zwrot nakładów. Ja nie chcę komentować poprzedniej umowy, bo, bo nie ma to znaczenia, natomiast w zgodzie z umową należało się rozliczyć z dzierżawcą z tego i uznaliśmy, i na to uzyskaliśmy również zgodę wojewody, że najlepszą formą rozliczenia poniesionych nakładów będzie kontynuowanie dzierżawy i rozliczenie w ciągu kilku lat powstałej w wyniku poniesionych nakładów kwoty.
Finalnie decyzją wojewody umowa zostanie zawarta do trzydziestego maja dwa tysiące trzydziestego roku, a w trakcie trwania dzierżawy kwota poniesionych nakładów zostanie rozliczona. Ale żeby nie było tak łatwo, swoje uwagi do umowy wniósł Urząd Morski w Szczecinie. Dlatego aktualnie trwają rozmowy na linii powiat-urząd, aby w nowej umowie zawrzeć wskazane zastrzeżenia. A dotyczą one ograniczenia pewnego rodzaju działalności, takich jak na przykład dodatkowe stoiska czy parkingi.
Myślę, że już w niedługim czasie po konsultacjach i wymianie korespondencji z Urzędem Morskim przy akceptacji wojewody taka umowa zostanie podpisana. W tej chwili jest na wykazie wywieszona, wywieszony informacja o tym, że, że taka umowa jest w trakcie przygotowywania.
Do tematu wrócimy.